Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na wyjątkowy odcinek na moim kanale. Chciałam Wam zaproponować, jak zrobić podstawę do stroika na święta, na stół, jak będziemy robić taki właśnie dekoracyjny stroik na Boże Narodzenie, na święta, albo na przykład jeżeli chcemy zrobić koło ze stroika na cmentarz, jako wianek. Także tutaj taki bardzo taki fajny, podręczny <clears throat> tutorial chciałabym zrobić dla Was, żebyście sobie skorzystali, żebyście nie wydawali za dużo pieniędzy, ponieważ można to zrobić w domu i do tego będą nam potrzebne na pewno gazety różnego rodzaju, słuchajcie, gazety po prostu takie gazety reklamowe, gazety papierowe, również takie właśnie gazety programowe, które mamy. Do tego również będą potrzebne nożyczki, małe albo duże, taśma klejąca, taśma właśnie tutaj bardzo się przyda oraz folia spożywcza na koniec. Także słuchajcie, chciałam Wam pokazać taki prosty sposób. Jest troszeczkę pracowity, natomiast słuchajcie, macie dużo takich właśnie gazet w domu, warto je wykorzystać zamiast wyrzucać na śmietnik, także postaram się pokazać Wam sposób. W pierwszej kolejności ja mam taką, słuchajcie, gazetę. Tę gazetę trzeba po prostu otworzyć i najlepiej jest zrobić harmonijkę. Robimy sobie taką harmonijkę, mam nadzieję, że to widać dobrze. Także z tej gazety, słuchajcie, robimy sobie harmonijkę. Harmonijkę. Dobrze składamy, tak jakbyśmy robili taki wachlarz do teatru na przykład, albo do kina, jak jest nam gorąco na przykład, taki wachlarz. I zaraz Wam pokażę. To jest bardzo proste. Robimy sobie harmonijkę. O, mamy taką harmonijkę, słuchajcie, mamy jedną harmonijkę. Zrobimy sobie więcej takich harmonijek. Ja sobie tutaj przytrzymam. Także kolejną gazetkę również. Zależy po prostu, jakiej grubości chcecie mieć to koło. Czy będzie grube, czy będzie cienkie. Ja postaram się zrobić trochę grubsze, bo jak jest grubsze, to można wtedy więcej te gazety, bo potem będzie można wyginać te gazety, tak? Właśnie o to chodzi, żeby je po prostu tutaj zrobić. Więc teraz taką, teraz taśma jest, będzie potrzebna. Bierzemy sobie taśmę i sobie tutaj po prostu łączymy. Łączymy sobie taśmą dosyć mocno. Tu mamy już jedno złączenie. Teraz robimy kolejne złączenie. Właśnie tak, tak na bokach, na, na krańcach najlepiej.
Taśma jest mocna, także te gazety wygiąć śmiało, tak. No i teraz trzeba będzie po prostu je skleić. Czyli kolejna część będzie nam potrzebna. O, zrobimy sobie takie kółko. Ja Wam może pokażę, o co chodzi. O, coś takiego. No. I to będzie taki, taki efekt yy, zrobimy. Także teraz tutaj jest potrzebna dosyć duża ilość taśmy. No i w tym momencie biorę tą właśnie bitumiczną taśmę. Słuchajcie, skoro ja zrobię to sama, to Wy zrobicie to na pewno z pomocą kogoś innego i samemu też zrobicie, ponieważ to jest, tutaj trzeba przytrzymać sobie właśnie, przyciągnąć ten stroik do siebie. Ok. No i teraz słuchajcie, jeżeli mamy już z jednej strony, to teraz trzeba obudować z drugiej strony. Ja Wam pokażę. Weźmiemy sobie zwykłą inną gazetę, na przykład. I jeszcze ją sobie na przykład, o, ja robię coś takiego, że biorę sobie, jak już mam koło zrobione, to trzeba do środka, ja tak papierem sobie owijam na przykład. O, tutaj biorę sobie taką dużą gazetę papierową i po prostu sobie owijam. O, tam sobie zapełniam. No i tam sobie po prostu ten papier sobie przykleić. No i w ten sposób, słuchajcie, zrobiliśmy kryzę z papieru, tak? Naprawdę nie jest to nic trudnego. Nie jest to nic trudnego. No, będzie to stabilne. I teraz tu jesteśmy. No to tu można jeszcze przykleić na przykład z tej strony trochę. Chcecie, o. Tak, jedziemy sobie z tą taśmą. Można sobie z dołu zrobić. Okej. To nie ma znaczenia, bo to będzie zabudowane, tak chodzi nam o podstawę i konstrukcję. I teraz z tej strony też, o, żeby się to trzymało, żeby się to nie rozwalało. Także odwijam tą folię spożywczą, bo ona jest potrzebna, żeby owinąć te gazety. Ja owijam zawsze, słuchajcie, tą gazetę. Dawno nie było odwijane, więc nie wiem, jak się odwija. O, i właśnie jeszcze tą folią. Sobie odwijam tą folię i sobie tą gazetę, słuchajcie, Tutaj zrobię tak. I jeszcze sobie owinę tą folią spożywczą to wszystko wokoło. A powiem Wam dlaczego. Dlatego, że jak będę miała tutaj igliwie, yy, choinki, sosnę, świerk, no nie wiem, różne można wykorzystać, tuje, yy, to wtedy one mogą być mokre, bo na przykład yy, możemy sobie, wiecie, słuchajcie, przynieść yy, z ogródka na przykład. Możemy sobie przynieść z ogródka i będą mokre gałęzie, to żeby nie zamoczył się papier, to jest potrzebna folia. I ja tak zawsze robię i wtedy się fajnie sprawdza. I łatwiej jest do kanale, ale takiego filmu z gazet do tej pory nie zrobiłam, a myślę, że wszystkim się przyda. Także do zobaczenia, trzymajcie się, czekam na Wasze wiadomości, komentarze, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa.